Siemanko, powoli wracam na Polyphemus. Trzy miesiące nieobecności, powód Mintaka. Czy się opłacało? Jak dla mnie tak. Obecny Polyphemus, wcześniejsze Korundum, było dla mnie do zrobienia coś, co w cudzysłowie nazwałem projektem. Dla kogoś może być coś w rodzaju mm, poradnikiem, jak wraca po jakiejś dłuższej nieobecności, akurat jakimś przypadkiem się e, nadzieje, to może wyłapać pewne fragmenty i w jakiś sposób sobie e, z tego skorzystać. E, osiągnę tutaj swój cel, wracam na Polskę, tam będę bogatszy o te dwie postki. To jest szamanka, to jest woj, coś tam zaraz pokażę. Tutaj szamanka doszła do konta, gdzie miałem wcześniej jedenaście postaci. Woj doszedł do konta, gdzie postaci miałem dziesięć. Dobra, to by było już. A i to za wcześnie. E, tutaj właśnie na dowód wcześniej w sierpniu miałem dwie strony postaci. Jak widać te same niki, więc to samo konto. Dobra, to też można zamknąć. Teraz tak. A i trochę się gubię. Zrobiłem screena kart, gdyż przy wcześniejszych fuzjach łączyło postępy z dwóch serwerów. Teraz było inaczej. No w sumie no to nie była typowa fuzja, tylko dorzucenie postaci. Ale nic nie ryzykowałem, trochę bawiąc się w karty na Mintace. Bo nie wiedziałem też, jakie będą wyzwania. Czwarty screening to pięćset S M i na Polyphemus yy, z tomboli doliczę tylko to. Wiesz, no był za duży burdel, żeby notować co, kiedy, jak wypadło. A tutaj smocze znaki miałem z kupionych wcześniej tutaj yy, no odpałów. No, no i wyliczone tak, żeby starczyło, mm, znaczy żeby było w te dni, kiedy jest pięćset yy, smoczych monet i kiedy jest tysiąc. Okej. A dobra, no, no to na, naj, najpierw to. To wcześniej miałem notowane, przy, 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 przysługiwało mi sto czterdzieści S M, no teraz doszło jeszcze pięćset, no to sześćset czterdzieści. Smocze znaki potraktuję, że wyzerowałem. No dwadzieścia zużyte na olejki piżmowe, bo lubię mieć spokój z questami, a reszta po prostu na yy, Na losy. A nie mam wyliczone co do sztuki, gdyż było za dużo mm, zachodu, żeby notować, który los ile. Na wiki tej informacji nie znalazłem. Dobra, Word był. E, Aha, tu jeszcze jak zamknęli mi takie dwie postki sobie mm, doekspiłem do trzy pięć plus i poprawnie poukładałem skille, także zostały mi jeszcze trzy postki niewiadome i dwie postki, gdzie mam do poprawy e, Indygo, a tutaj no są szamanki do poprawy, po kolei pomoc, pogo, odbicie. Dobra, Word był, tutaj screeny były. No i jeszcze został Excel. Miałem wcześniej zdobyte dwadzieścia dwa antyki, które sprzedałem teraz. Wydaje mi się, że straciłem około czterech won z tego względu, że zwlekałem, a no ważniejsze były e, priorytety. Nałożyli na las fuzję, gdzie był za duży e, bałagan i później od razu mintakę. I to, co wony są tutaj zaznaczone, że zarobiłem, odliczyć te trzy procent podatku i to, co miałem wcześniej. Już mam zostawione tutaj. Wyszło trzydzieści jeden wonów i miliard siedemset z hakiem. Teraz już mogę wziąć, kupywać nowe rzeczy. Gdyż wcześniej, no jakbym zaczął kupywać jakieś książki i tak dalej, to bym się pogubił. A wiadomo, jakbym przyglądał jakieś itemki i by mnie było stać, to by też korciło, żeby kupić. Do sprzedania jeszcze proroki, bodzia, aury, marmurki, no i świeżo zdobyte osiem złotych łupów. Dobra, jak już jestem tutaj, no to po fuzji na dwóch kontach mam w sumie czterdzieści postaci, więc fajnie, bo nie trzeba logać. To trzy osoby, to, to jest inny gracz. Jednego likana doekspiłem do pięćdziesiątego, jednego do czterdziestego, znaczy no to pokazałem nazwę numer, ale no się zgadza. No i trzy to dopiero z takim zupełnie małym levelem. Tam wcześniej miałem skończone bodajże na pięciu likanach i jednej szamance pamiątki, ewentualnie dokończyłem. Została mi tylko jedna szamanka i dwie pamiątki do końca. Z kolejnymi biologami, w sensie od zębów do pamiątek się zastanowię. A matowe to na tych likanach, jak już likanach, szamankach, jak podbijam level.
No i trochę się zmieniło nastawienie, że jak już porobię misję i ten, no, no to myślę, że będę dropił w V dwa, bo w międzyczasie właśnie wprowadzili działanie tam A B S-u na ogień. W dodatku na Mintace miało odzwierciedlenie, jak pewne statystyki tego ognia, jaką robią robotę. Dobra, było, było, było. Sorki, że tak chaotycznie, ale no dużo się dzieje, jeszcze nie mam czasu, żeby tak przysiąść do jakiegoś programu, bo też jak czas wolny od różnych zajęć, no to wtedy człowiek też chce tak trochę zarobić i to tak się odwleka, ale myślę, że jak już te postacie więcej będę miał wyekspionych i będę szybciej dropił, to już będę miał większe hmm. no stosunek zarobku do poświęconego e, czasu będzie inny niż teraz. Dobra, było, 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 było. A jeszcze, jeszcze tak. No to, to tutaj co do tej szamanki, no to ona jeszcze mm, nie tu. Ma odpalony atak i życie Boga Smoków, tak samo przyniosła rękawiczkę i Yangi, tamten odpał siedmiodniowy, co leci czas tylko jak zalogowanym. Tu na Polsce nic nie doszło, tutaj pokazałem, powiedziałem. Dobra, woj. Mam nadzieję, że nie wykika konta. Tu wcześniej, jeżeli chodzi o skille i tak dalej, pokazywałem na podsumowaniu mintaki. Tylko pokażę kół, które sobie wybrałem do przeniesienia. No z szarfa to słabo, ale tylko tyle miałem z ok, gdyż no nie waliłem w item shopa. No tali taki, no to, to po prostu przewinę. Spośród tego, co na Mintace, to wy-, wybrałem takie, które w jakiś sposób mogą się przydać na Polsce, na któreś będą do ulepszenia. Um, no tak, kiedy na spokojnie. No i przyniosło mi jeszcze czterdzieści dwa kamyki Gaja.
Już chyba ostatnia rzecz. O, tu, tu jest ten woj. Kolejny z pięćdziesiątym levelem. No i teraz jestem w stanie odbierać, już tam patrzę. Na siedem medali męstwa codziennie, no w sumie z dwóch kont. Teren gildii mi zniknął, gdyż wiedziałem, że będę no niedostępny, no to szkoda było się tam tym przejmować. Przypiszę sobie, znaczy wylosuję, jak już będę miał wyekspiony dwudziesty level, a żeby mieć jak najwięcej postaci na medale. Teraz na razie wystarczy te czterdzieści. No tutaj drop jest odpalony ze względu na Pols-, Pols-, ze względu na Polskę. Kiedy tutaj będę z niego korzystał, to się zastanowię, bo teraz to i tak były puszczone autołowi odłamki z ziemi, więc i tak, i tak no więcej niż pięć korów dziennie nie było robionych. Eee, w skillach się nic nie pozmieniało, no nie było czasu się zająć. No i chyba najważniejsze i ostatnie, no to petów pilnowałem, więc to najważniejsze, no jest to dziewięćdziesiąt osiem dni, a więc e, sześć miesięcy z hakiem już podchodzi bliżej siedmiu. No i ten, pety są słabe, one są, później będą miksowane, jak będzie około tysiąca dni. Myślę, że wszystko, chociaż chaotycznie, ale przekazałem. Dzięki za uwagę, cześć.